Dotarłem na Florydę, a właściwie nad jej zachodnie wybrzeże, czyli nad Zatokę Meksykańską. Jest to bardzo dobra okazja, żeby pokazać Wam, jak wyglądają plaże w tym rejonie. Jestem teraz dokładnie na przepięknej wyspie Sanibel i zapraszam na taki krótki tour po najładniejszych plażach na tej wyspie. W sumie tak naprawdę to wszystkie są ładne, ale są też ładniejsze. Wyspa Sanibel oraz jej siostra wyspa Captiva, które znajdują się na zachodnim wybrzeżu Florydy, to tak zwane Barrier Islands, czyli pierwsze bariery, pierwsze wyspy, które odgradzają Zatokę Meksykańską od Półwyspu Florydzkiego. A co za tym idzie? Na tych wyspach można znaleźć mnóstwo przepięknych muszelek. Bardzo dużo osób przyjeżdża tutaj wcześnie rano, szczególnie w okresie huraganów. To właśnie wtedy Zatoka Meksykańska wyrzuca na brzeg te najbardziej drogocenne i te największe muszle. Te muszle można naprawdę sprzedać za duże pieniądze. Nie wiem, czy uda mi się pokazać, nie wiem, czy GoPro pokaże zarysy budynków, które znajdują się na horyzoncie. To jest miasteczko Fort Myers, a tam jeszcze dalej, no tego na pewno już GoPro nie pokaże, ja widzę tylko gdzieś na horyzoncie zarysy tych sylwetek najwyższych hoteli. Tam znajduje się bardzo popularna miejscowość Naples na Florydzie, a jeszcze dalej, i w tamtym miejscu będę jutro, jest przepiękna wyspa Marco Islands. Prawie jak nad Bałtykiem, ta plaża nie jest typową plażą oceaniczną, która jest bardzo szeroka. To są wody Zatoki Meksykańskiej, więc te plaże są znajome nam z plaż nad naszym polskim morzem. Co prawda mamy troszeczkę inny kolor wody tutaj i troszeczkę inny kolor piasku. A tutaj zaraz przy plaży mamy osiedla mieszkaniowe. To nie są żadne resorty, to nie są hotele ani motele. Tutaj można sobie wykupić mieszkanko, tak jak to robi większość osób, i przyjeżdża sobie na Florydę już na taką emeryturkę, żeby odpocząć.
O, proszę bardzo, tutaj mamy wejście tylko dla mieszkańców tego osiedla. A plaża jest dosłownie, no, 50 metrów dalej. To może teraz z serii mało gadania, dużo oglądania, kilka minutek spacerku taką amerykańską plażą. Przy okazji pytanie, czym się różni plaża na Florydzie od plaży nad Bałtykiem? Pomijamy tutaj oczywiście kolor piasku, pomijamy tutaj kolor oceanu czy kolor zatoki. Zauważcie, że przynajmniej ja zauważyłem, że nie mamy tutaj w ogóle parawanów. Pamiętam, każde wakacje nad morzem musieliśmy się, no nie musieliśmy się, ale robiliśmy to co wszyscy, czyli po prostu okopywaliśmy się w tych wszystkich parawanikach. Nie mamy tutaj również, czego może mi troszeczkę brakuje, panów, którzy sprzedają zapiekanki i panów, którzy sprzedają jagodzianki. Jeszcze jedna rzecz, która rzuciła mi się w oczy. Często ludzie podpływają swoimi łódkami pod plażę, wynoszą sobie krzesełka, wynoszą sobie swoje napoje chłodzące lub rozrywkowe i po prostu wypoczywają. Oczywiście wszelkiego rodzaju roślinki są chronione na Florydzie. O, tutaj jest mila numer 0. Widzicie? Mam nadzieję, że widać to przez GoPro. A teraz zobaczymy, jak wygląda wejście na taką plażę. W sumie od tego powinienem zacząć, no ale skoro już dotarłem do wejścia, może być to równocześnie wyjście. Parkingi. Tutaj mamy toalety. Parkometry są elektroniczne, należy płacić albo kartą kredytową, albo gotówką. Zawsze jest tutaj tablica informacyjna z mapką, obecnymi ogłoszeniami, obostrzeniami.
Jestem, o, tutaj na samym końcu wyspy. Tu jest zatoka San Carlos Bay, tu jest Zatoka Meksykańska, a jeszcze planuję dzisiaj wjechać na sam środek i dotrzeć do wysepki. O, tam jest, o, tu jest, to jest wysepka Captiva. To jest wysepka Sanibel. Automat do płacenia. Czy uda mi się wyświetlić cenę? Minimum można naładować sobie postój za $5. Pozwala nam to na godzinny postój i każda następne pół godziny kosztuje $1,25. O, tutaj mamy lepszą mapkę tego terenu. O, nawet nie wiedziałem, że tutaj jest jeszcze takie małe molo, gdzie można sobie łapać rybki. No i oczywiście najsłynniejsze muszelki, które można znaleźć na wysepce. Dobre pytanie teraz, gdzie ja zaparkowałem swój samochód, przy którym wyjściu. A, ja oczywiście zapomniałem. A tu pewnie straż przybrzeżna gdzieś frunie tym helikopterem. No tak, widzę, że przyjechał samochód lokalnej stacji telewizyjnej. Coś się będzie działo. Może jakieś rekiny będą pływać. I oficjalne wejście po tarasie na plaży, żeby oczywiście nie deptać roślinek. Aha, jeszcze jedna ważna informacja. Jeżeli chcecie wynieść stąd muszelki, to tylko takie, które są niezamieszkałe przez kraby. Nie zabieramy muszelek, które są zamieszkałe, nie zabieramy żadnych żywiątek.